Dzień dobry moi drodzy. Witam Was w krótkim filmie na temat konserwacji sprzętu turystycznego, a tak naprawdę skupimy się dzisiaj na impregnacji i konserwacji namiotów. Wiosna nadchodzi, co prawda powoli, <laughs> nie spieszy się w tym roku, ale w końcu nadejdzie. Sezon turystyczny rozkwitnie w pełnej okazałości, także warto pomyśleć o, o tym, żeby zadbać o swój sprzęt turystyczny, między innymi o namiot. Rzecz jest bardzo prosta, rynek oferuje wiele produktów, które są dedykowane właśnie do konserwacji, czy to namiotów, czy ogólnie sprzętu turystycznego, które mo- możecie do tego celu wybrać. Także zapraszam na intro i zaczynamy. Pierwszy krok, jaki powinniśmy uczynić, by umyć i zaimpregnować, zakonserwować nasz namiot, to rozstawić go. Rozstawić go u siebie w ogródku, czy jeśli nie mamy przestrzeni ogrodowej, to gdzieś w takim miejscu, w którym będziemy mogli w całej jego okazałości ten nasz namiot, nasz turystyczny domek sobie rozstawić. I gdy mamy go ustawionego w tej konfiguracji takiej na, na gotowo, no to to, co pozostaje zrobić, to umyć go i zaimpregnować. Jak mówiłem, środków do impregnacji namiotów jest coraz więcej na polskim rynku. Ja używam środków firmy nikwax. Tak naprawdę służą do tego dwa produkty, które firma nikwax produkuje, czy tam wytwarza, żeby się nie powtarzać. Pierwszy z nich to Gear and Tent Solar Wash. Środek, który przeznaczony jest do umycia naszego namiotu, przygotowania go pod ten drugi środek, którym będziemy nasz namiot impregnować. Żeby umyć nasz namiot, wystarczy go spryskać środkiem Gear and Tent Solar Wash. Środki te są dostępne, środki, których ja używam, są dostępne z takim aplikatorem, że możemy sobie natrysnąć ten środek na powierzchnię całego namiotu. Tutaj warto pamiętać o tym, żeby zachować jakąś harmonię przy nakładaniu tego środka, czyli zacznijmy sobie z jednej strony namiotu, obejdźmy go sobie dookoła i skończmy po drugiej. Nie biegajmy wokół niego tak troszkę bez ładu i składu, pryskając w różnych miejscach. Róbmy to systematycznie, bo przyda nam się to zaraz za momencik, gdyż po nałożeniu tego środka na, na nasz namiot. Mamy około dziesięć minut, może piętnastu, żeby zacząć ten środek usuwać. Przy dużych namiotach wydaje mi się, że to jest właśnie ten czas, który zajmie nam obejście naszego całego namiotu i nałożenie dokładnie tej, tego, tego środka na, na nasz namiot. Myjemy ten namiot po nałożeniu środka na, na, na całość. Myjemy go używając do tego wilgotnej szmatki czy gąbki. Szorujemy nie za mocno, tak żeby tego namiotu nie, nie uszkodzić. Ten środek powoduje, ta chemia powoduje, że możemy naprawdę sporo brudu z naszego namiotu usunąć i przy okazji, nie wiem jak to się dzieje, ale pewnie na jakimś tam poziomie molekularnym nasz materiał, z którego wykonany jest namiot, jest przygotowywany do kolejnego etapu. Na sam koniec pierwszego kroku, czyli mycia namiotu, ścieramy szmatką, ścierką, gąbką, ścieramy nasz środek do mycia namiotu i tak przygotowany namiot poddajemy drugiemu procesowi. Drugim etapem całego procesu jest nałożenie impregnacji naszego namiotu. Jest to środek Tent and Gear Solar Proof. Środek, który zabezpiecza nasz namiot przed szkodliwym działaniem promieni U V pochodzących z, z promieni słonecznych oraz pokrywa nasz namiot warstwą hydrofobową, która odpycha wodę. Żeby to zrobić, powtarzamy czynności z kroku pierwszego, czyli nakładamy sobie na cały nasz namiot właśnie ten środek przy użyciu aplikatora, który możemy w postaci takiej mgiełki aerozolowej nałożyć ten środek na namiot. Zostawiamy go sobie na parę minut, żeby popracował, wchłonął się w tą powierzchnię, powierzchnię, która jest wilgotna i przygotowana przez pierwszy krok właśnie do przyjęcia tego, tego środka. I po około, myślę, dziesięciu minutach w zupełności wystarcza. Ściągamy ten środek wilgotną szmatką i czyścimy z jego nadmiaru cały nasz namiot. Nie musimy tego środka wcierać, nie musimy szorować jakoś namiotu jak przy myciu. Wystarczy, że damy mu popracować te, te dziesięć minut i na sam koniec dokładnie go usuniemy z powierzchni, z całej powierzchni na naszego namiotu, zwłaszcza z tych drobnych miejsc, gdzie namiot jest szyty, tam ten środek lubi sobie zostać. Tam też zadbajmy o to, żeby stamtąd też go usunąć. No i pozostawiamy namiot tak naprawdę do wyschnięcia. W słoneczny dzień zajmie to kilkanaście minut i nasz namiot jest gotowy do sezonu, zabezpieczony dodatkowo, umyty, także możemy z niego bezpiecznie korzystać. Środki te, o których mówię, również wydłużają żywotność namiotu.
Ten materiał, który zabezpieczymy przed działaniem promieni U V, zabezpieczymy przed penetracją przez, przez wodę, dzięki temu wytrzymuje znacznie dłużej, a my z naszego sprzętu możemy dłużej zwyczajnie korzystać i przez więcej lat będzie on nam służył. To, co jeszcze warte po podkreślenia, to środki te są w zupełności bezpieczne dla środowiska, także nie ma obawy, że ściekając z namiotu na grunt, w jakiś sposób ten grunt zanieczyścimy, zaszkodzimy środowisku. Wodę po płukaniu, po myciu tego, po, po myciu na namiotu, przy użyciu tych środków również możemy po prostu wylać do gruntu, robiąc to w zupełności bezpiecznie. No dobra, słuchajcie, to tyle ode mnie na dzisiaj. Króciutki materiał. Mam nadzieję, że osobom, które jeszcze nie zabezpieczały swoich namiotów, okaże się on przydatny i pomocny. To tyle ode mnie na dzisiaj. Ruszajcie w teren ku przygodzie.